Jakby ktoś puścił bąka w kościele. My już idziemy, chcemy przedstawić Marianę znajomym. Idziecie do klubu? Tak. No to chodźmy. Nie mówiłeś, że twoja ex pracuje w hotelu i jest taka śliczna. Ty jesteś śliczna. Ona to już przeszłość. Mam nadzieję. Liczy się to, co razem zbudujemy. Zatańczymy? Jasne. Panie kelnerze, mogę prosić mleko odtłuszczone? Chwileczkę. Nie przyniesie mi tego mleka. No trudno.
O leite me ajuda muito de manhã.
Tylko to, że mleko dobrze mi robi. Działa jak probiotyk. Jaki jest plan na dzisiaj? Ekscytujesz się? No jasne, w końcu jesteśmy na wycieczce. Dziś jedziemy na Cerro Catedral. Nie po to wyjechałem, żeby zwiedzać tu kościoły. Ottavio. Cerro Catedral to stacja narciarska. Jeździsz na nartach? Nie. Surfuję. A ten, kto surfuje, da radę z każdym sportem na desce. To tak nie działa. Działa. Jasne. Muszę załatwić coś w centrum. Jedziesz ze mną? Poszukamy zimowych ubrań. A co jest nie tak z tymi? Joanna wygląda w porządku. Wiem, żartuję.
Eu te agradeço, eu acabei de chegar, não estou
Dopiero przyjechałem. Nie mam nastroju na zakupy. To może opowiem historię hotelu. Dobra, jedźmy, byle szybko.
Miguel,
Miguel, coś ci powiem.
sabe que
Wiesz, że Brazylijczycy nie ufają Argentyńczykom?
ainda mais um pai
Wiem, ale możesz mi ufać.
Você pode confiar.
To mój teść z Brazylii. Teść? Tak. Grubo!
Você, tipo,
Co za cham. Wyzywa mnie od grubasów.
não sou nada.
Nie chciał cię obrazić. Grubo to fajnie.
Ah, legal, é grosso.
Naprawdę? Tak. Caipirinha. Przepraszam, to pańska kurtka? A temu co? Chyba nie myśli, że ją ukradłem.
Comigo não.
Nie, tylko zapytał. Zaraz przyniosę panu inną. Nie prosiłem o pomoc. Chciał być miły. Jak dla mnie, to raczej nachalny.
Tak przy okazji, ta dziewczyna z hotelu jest bardzo ładna, co? Kiedyś coś was łączyło, prawda? To przyjaciółka. Pomaga mi z paroma rzeczami. Z paroma rzeczami. No jasne. Przepraszam. To się panu spodoba. Pomogę. Jest za mała. Spokojnie, zaraz pana zapnę. Słyszałeś? Dzwoń po policję. Sam się przyznał, to zboczeniec. Nie, chciał pomóc z kurtką. Przyniosłem inną kurtkę. Nie chcę. Sam raz na zimę. Miguel, gdzieś ty mnie zabrał? W tym samym pomieszczeniu występowała orkiestra symfoniczna z Bariloche. Od lat jestem jej patronem. Świetnie. Skąd u ciebie miłość do muzyki? Po mamie. Też grała na skrzypcach. Kontynuujesz jej dziedzictwo. Tak. Jak dobrze, że twój tata opłacił ci zajęcia w Europie. Niczego nie opłacił. Dostałem stypendium. Ale teraz może cię wspierać. Jest przedsiębiorcą. Jego gastronomiczny biznes chyba ma się dobrze.
Dzień dobry.
Ma zwykły bar, ale nigdy niczego nam nie brakowało.
Dzień dobry. Dzień dobry.